Witam Państwa. Ciapciak Krystyna, Echa Pierciszewic. Przez naszą gminę przetaczają się fale protestów rolników. Gościmy wschodzącą gwiazdę polskiej polityki. Panie pośle, zacznijmy z wysokiego C. Podkreśla pan swoje wiejskie korzenie, a tymczasem w pana akcie urodzenia jak byk widnieje Warszawa. Jak pan to wyjaśni?
A ja pytam o pani związki z lobbystami wschodnich plantatorów bydła.
Dobrze, zmieńmy temat. Obiecuje pan przywrócenie połączeń PKS na wieś, ale sam porusza się służbową limuzyną. Nie widzi pan tu rozdźwięku?
Testuję różne środki transportu. Ostatnio nawet stałem w korku, tak jak zwykły obywatel.
A co sądzi pan o protestach rolników?
Nie będą musieli protestować, gdy moje ugrupowanie zacznie rządzić tym krajem.
Pytanie uzupełniające. Czy przestał pan już pić bycze mleko?
Nigdy nie piłem, a jeżeli już miałbym spróbować, to od polskiego byka.
Na koniec, dlaczego wyborcy mieliby zaufać właśnie panu?
Bo jestem jednym z nich, też narzekam na polityków przy obiedzie.